Dzień dobry kochani, taki obiadek mieliśmy w niedzielę. Ziemniaczki z kotletem i suróweczki. Pogoda w niedzielę była ładna. Wczoraj, dzisiaj też była ładna pogoda. Troszkę źle się czułam od przedwczoraj, ale już jest lepiej. A co tam u Was słychać? Jaką mieliście pogodę? Jak Wam dzień minął? Tu już jest mój obiadek. Ja oczywiście tylko pół kotlecika. A tutaj są, przepraszam, jest filmik ze spaceru. Tu jest z parku wodnego w Jaworku w Tychach. Znajduje się tam plac zabaw i park wodny, gdzie tylko jest czynny park wodny, wiadomo, w lato. Teraz można tylko wejść sobie tak się przejść. No i przede wszystkim są tam kwiaty, górą można się przejść, obejrzeć sobie. Dzień ładnie wygląda, ale wieczorem też bardzo ładnie wygląda wieczorem. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Dziękujemy za bardzo miłe komentarze pod poprzednim filmikiem. Tu jest widok z góry, właśnie jestem u góry. A tu już jestem ja. Miłego wieczorku Wam życzymy. Spokojnego. I pozdrawiamy Was serdecznie. Dziękujemy bardzo za oglądanie i dziękujemy, że jesteście. Buziaczki, pa pa.